W dwa tysiące czternastym roku wartość zadłużenia to jest dwadzieścia prawie jeden milionów złotych, wydatki na administrację, czyli ta zielona linia, na poziomie siedmiu milionów złotych, natomiast wydatki inwestycyjne na poziomie dwa miliony trzysta tysięcy złotych. Proszę pretendentów po pierwsze o skomentowanie takiego, a nie innego przebiegu tych wydatków, tej dynamiki, ze sformułowaniem Państwa oceny, co było korzystne, co nie jest korzystne dla miasta. A po drugie, to po pierwsze, tak? Pierwsze to komentarz do, do takiego przebiegu, co było i co, co było z tego korzystne, co nie. Natomiast po drugie, to proszę o deklarację, jakby te grupy wydatków były przez Państwa, przez panów kształtowane w przyszłości, gdyby przyszło wam zarządzać tym miastem w następnej kadencji. Proszę bardzo, tym razem pierwszy odpowiada pan Wiktor Król.
Szanowni Państwo, patrząc na,
Ja jeszcze tylko dopowiem, że panowie pretendenci widzą to pierwszy raz. Te pytania są dla nich niespodzianką, oni nie znali tych pytań wcześniej.
proszę Państwa, patrząc na ten wykres, jako ekonomista jestem na pewno bardzo zdumiony. Faktycznie widzę go pierwszy raz i e, znaczy to, że e, struktura, e, struktura e, budżetu Kamiennej Góry jest e, całkowicie źle ułożona. Widzą Państwo, że wartość zadłużenia wzrosła bardzo dużo, do dwudziestu przecinek ośmiu milionów złotych w tym czasie. Zaczynało się od czterech przecinek trzech milionów. Natomiast wydatki inwestycyjne, można powiedzieć, że no na pewno nie imponują, szczególnie po tych wcześniejszych danych, które przedstawił pan profesor Kachniarz. Odnoszę się do tego. Proszę Państwa, no trudno mi jest komentować. Uważam, że po prostu z punktu widzenia
No to proszę się wysilić.
ekonomicznego no nie ma tutaj, nie ma tutaj ani ładu, ani składu. A dlaczego takie pozycje są? No, wynika to chociażby z tego, co mówiliśmy wcześniej, mianowicie jedno, jeden z najdroższych samorządów, jeśli chodzi o obsługę administracyjną, brak pozyskiwania środków unijnych, To są chyba te przyczyny.
To tam ja zwrócę uwagę, że, że w dwóch latach wydatki inwestycyjne były na poziomie ośmiu milionów złotych. Były dwa takie lata w tym okresie. One oczywiście się zmieniały i faktycznie w ostatnim czasie, to co tutaj już pan Świątek mówił, te wydatki inwestycyjne spadały.
Tak, one, one można powiedzieć drastycznie tutaj od dwa tysiące jedenastego roku e, spadają. E, dlatego no nie chciałbym tutaj <laughs> e, nie chciałbym tutaj krytykować swojego kandydata. Ja uważam, że jest to osoba, która na pewno starała się, na pewno starała się w różnych aspektach, ale no być może, być może tych efektów nie ma, bynajmniej widać to na tym, na tym wykresie. Poziom, poziom zadłużenia nie jest najważniejszym wskaźnikiem dla samorządu. Ważne jest, żeby to zadłużenie spłacać. Tutaj mieliśmy przed chwilą powiedziane, że tak bardzo dużo się spłaca, natomiast tego w ogóle nie widać na tym wykresie. Ja może przejdę do tego, jak, jak, jak powinno się miasto właśnie rozwijać. Do...
No już chyba pan nie przejdzie niestety, także proszę oddać mikrofon.
Szkoda. Proszę bardzo.
Więc ja pozwolę się, pozwolę się odnieść do poszczególnych tych, po kolei tych wykresów. Oczywiście te wykresy są pewną konsekwencją naszego działania, także nie uważam, że, że to jest nie, nie do zrozumienia. Zaczniemy od tego czerwonego wykresu, przepraszam, wydatki inwestycyjne. I tutaj rzeczywiście o tym mówiłem, że na początku te, te wydatki rosły w tempie dużym, następnie pewna była równa i potem nastąpił, nastąpiło wyhamowanie inwestycji, ale to jest konsekwencja naszego działania. Wiedzieliśmy, wiedzieliśmy, na ile możemy sobie pozwolić, ponieważ od trzech lat zaczęliśmy spłacać nasze zadłużenia. Pierwsze lata to jest po pięć sześć milionów złotych z własnych dochodów. To jest duży wydatek, duży wysiłek dla miasta, stąd te ograniczenia, ograniczenia naszych, naszych inwestycji. I, i to jest dla mnie krzywa, która jest w tym momencie przynajmniej tutaj dla mnie zrozumiała. Druga krzywa dotycząca, dotycząca, dotycząca wydatków na administrację. One, one były na poziomie tam poniżej, poniżej pięciu, cztery, nie, wzrosły do siedmiu. Ja przypomnę tylko, że, że administracja, bo my mówimy tutaj administracja to nie tylko Urząd Miasta, to również pozostałe jednostki, to również w ostatnim okresie bardzo dużo nasilone prace interwencyjne. To są prace, które wchodzą w skład budżetu miasta. Kiedyś na pracowników interwencyjnych, których rocznie około stu zatrudniamy, płaciło się trzy procent wartości sumy przeznaczonej na to, ponieważ większość przeznaczało państwo. Dzisiaj te sumy dochodzą do pięćdziesięciu, do pięćdziesięciu procent.
Także jakby coraz mniej opłacalne się staje, staje prowadzenie różnego rodzaju prac społecznie użytecznych, interwencyjnych. Oczywiście my uważamy, że te prace należy prowadzić, bo one jednak przynoszą pewne efekty i wielu ludziom pomagają, ale ponosimy coraz większe z tytułu koszty. Więc uważam, że generalnie stała, jeśli chodzi o wydatki administracyjne, jest mniej więcej, mniej więcej na poziomie tutaj równym. Trzecia. Trzecia krzywa, bardzo rzeczywiście tutaj rozbudowana. Tak, jak zaczynaliśmy działania w dwa tysiące szóstym roku, to zadłużenie miasta wynosiło około trzy i pół miliona złotych. To, to było na starcie. To było na starcie. Potem, kiedy rozpoczęliśmy działania inwestycyjne, oczywiście musieliśmy, miasto Kamienna Góra nie ma własnych dużych dochodów, żeby, żeby nimi, nimi spłacać wkłady do różnych projektów. W związku z tym oczywiście zaciągaliśmy pożyczki. To nie tylko bankowe, ale również w funduszach, tak jak Fundusz Ochrony Środowiska i tak dalej, i tak dalej. I w związku z tym ta krzywa naszego długu rosła. Ona, ona w roku dwutysięcznym, w roku dwutysięcznym, dwa tysiące jedenastym miała największą, w dwa tysiące jedenastym i dwunastym, bo to było ponad dwadzieścia dwa miliony, to było czterdzieści dwa procent w stosunku do dochodów, czterdzieści dwa procent. To bardzo dużo, ale już od tego czasu ta krzywa powoli spada. Jeżeli te, te kredyty będziemy spłacać w takim tempie jak dzisiaj, w dwa tysiące dziewiętnastym roku spłacimy nasze zadłużenie.
Dziękuję. Minuta do riposty. Pan Wiktor Król.
Proszę Państwa,
Mikrofon bardzo proszę wziąć.
Proszę.
dziękuję bardzo. Proszę Państwa, ja naprawdę jestem osobą, która zna się na finansach, kończyłem finanse, bankowość i proszę uwierzyć, nie wiem, nie wiem dlaczego miasto, które jest na szarym końcu, jeśli chodzi o wydatki na infrastrukturę, ma tak wielki wskaźnik wzrostu zadłużenia. Ale mam nadzieję, że mam nadzieję, że to miasto w przyszłym roku będzie miało zrównoważony budżet i mieszkańcy nie powinni się niczego obawiać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeszcze nie ma konieczności wypowiedzi.
Nie, nie, dziękuję.
Dobrze. Przechodzimy zatem do trzeciego pytania. Znowu dobrym obyczajem rozdam Państwu materiały.
Same wskaźniki.
Jest to w pewnym sensie kontynuacja tego, o czym żeśmy już mówili.
Wskaźniki.
Chodzi o to, żeby Państwo mieli jednakowe wykresy. W Państwa wypowiedziach już tutaj pojawiały się wątki pozyskiwania nowych środków na inwestycje, bo, o, przepraszam, sam sobie czas pomierzyłem.
Bo i tu się chyba wszyscy zgodzimy, tylko odpowiednie inwestycje mogą zmienić oblicze tego miasta i wpływać na jakość życia ludzi. Spróbowałem więc zrobić symulację, jakie Kamienna Góra ma możliwości zaciągania nowych zobowiązań. I już tutaj tłumaczę. Zrobiłem wykres, wykres, który prezentuje różnicę między rzeczywistym a ustawowo dopuszczalnym wskaźnikiem zadłużenia. Tutaj wziąłem pod uwagę te nowe, które obowiązują od tego roku z artykułu dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych. Te dane są publikowane na stronie R I O. Powinny być też publikowane na stronie miasta. Niestety tutaj jest pewnego rodzaju uchybienie. Nie ma tych danych. W związku z tym myślę, że to ulegnie poprawie. Im wyższy słupek, tym większy potencjał miasta w możliwości zaciągania nowy, nowych zobowiązań. Na tym zestawieniu są tylko gminy miejskie z terenu Dolnego Śląska. Z tego zestawienia wynika, że Kamienna Góra ma tam zero przecinek dwa różnicy między tym wskaźnikiem dopuszczalnym a, a wskaźnikiem rzeczywistym, więc no, można by było powiedzieć, że ociera się o finansową blokadę. Za nią są tylko te miasta, cztery miasta na Dolnym Śląsku, które faktycznie mają dość duże problemy, łącznie z ustaleniem budżetu przez Regionalną Izbę Obrachunkową i niektóre są na wstępie do tak zwanego pro-, programu naprawczego. A program naprawczy oznacza wstrzymanie na przykład wszystkich inwestycji i to wtedy R I O określa budżet dla miasta, a nie Rada Miasta. Można by było powiedzieć, że sytuację tę potwierdzają widoczne problemy z płynnością finansową, chociażby opóźnienia w realizacji zobowiązań, w tym także płacowych, które powtarzają się co pod koniec roku, bo to jest symptomatyczne, że na końcu roku trzeba budżet zamknąć i wtedy te problemy występują. Zobowiązania wymagalne, z tego co patrzyłem, powtarzają się też i one są na wysokości około dwóch milionów złotych co roku. Wyjścia są dwa z tej sytuacji. Albo zwiększenie dochodów, na przykład z tytułu sprzedaży majątków i tak dalej, no ale tu mamy pewne ograniczenia, wiadomo, nie można sobie nadmuchać tej możliwości jak do, do, do wielkości balonu. Albo obniżenie wydatków bieżących, co powinno jakby tu stworzyć pewne możliwości i oddech taki finansowy. Pytanie brzmi, Znaczy po pierwsze, to ktokolwiek z panów wygra, to ja troszeczkę współczuję, bo to będzie trudna kadencja. Trudna kadencja właśnie ze względów finansowych. Ale właśnie pytanie brzmi, skoro państwo oczywiście pretendują do tego stanowiska, to jakie macie pomysły nie tylko na wyjście z tej trudnej sytuacji, to po pierwsze, ale także na to, by nie stracić właśnie tej olbrzymiej szansy, jakiej daje nowy okres programowania środków unijnych. Proszę bardzo, tym razem pierwszy pan Krzysztof Świątek.
Tak, rzeczywiście to nowe rozdanie unijne jest ostatnie, z jednej strony ostatnie, z którego chcemy skorzystać, z drugiej strony bardzo trudne. Jeżeli patrzymy na skalę tempa nasze, naszej spłaty naszego zobowiązań, bo te zobowiązania są spore rzeczywiście, dzisiaj one już coraz lepiej wyglądają i za chwilę będą całkiem dobre. Robimy to po to też, żeby mieć możliwość rzeczywiście sięgania po nowe środki. Z drugiej strony, tak jak szanowny prowadzący zauważył, możliwość jest taka: albo zwiększamy dochody ze sprzedaży, to oczywiście ma swoje granice. My sprzedaj, rocznie sprzedajemy między dwa a dwa i pół miliona na dzisiaj mienia i to jest to, co w Kamiennej Górze, co w Kamiennej Górze jest możliwe na dzień dzisiejszy. Oczywiście tu są jeszcze możliwości działania, reklamy, sprzedaży wielu jeszcze składników majątkowych, tych, które są normalne, jak działki, jak zabudowa, jak budynki, jak, jak mieszkania. To jest jedna sprawa, a z drugiej strony oszczędności. Oszczędności na funkcjonowaniu oczywiście, funkcjonowaniu jednostek administracyjnych, bo taki jest kierunek działania. Te, i, te, i te działania będą również, zresztą one już trwają, one też będą musiały funkcjonować, chociaż tu prawda jest taka, na, jeśli na oświatę otrzymujemy dziesięć milionów subwencji oświatowej, a jednostki oświatowe, wszystkie oświatowe, bo na utrzymaniu mamy, mamy przedszkola na przykład, od niedawna jest subwencja państwowa, ale bardzo niewielka, a oświata nas kosztuje w granicach siedemnastu milionów, no to budżet miasta y, musi tutaj dopłacić. Oczywiście y, mówimy o różnych sprawach związanych z restrukturyzacją, ale to tylko ja, ja mówię o tym, że pokazuję to skalę problemu i tu się zgadzam z prowadzącym, że sytuacja większości gmin takich małych miast jak nasza jest, jest trudna. Z jednej strony chcemy, chcemy dalej inwestować i będziemy, tym bardziej, że poprzez aglomerację wałbrzyską pozyskujemy miliard złotych. Nie przez R P O, bo aglomeracja wałbrzyska Z I T aglomeracji jest częścią składową R P O. Miliard złotych do podziału na dwadzieścia dwie gminy. To są duże środki unijne do, do przerobienia, ale musimy mieć na własne wkłady. I te własne wkłady musimy skądś mieć, czyli musimy mieć tą zdolność, płynność finansową. My tą zdolność na dzisiaj mamy i tutaj te działania nasze i na, na, na zwiększenie, na zwiększenie dochodów.